Idą święta i świat chrześcijański pogrąża się w szaleństwie wydawania pieniędzy. Nie, nie chodzi mi tu o pieniądze na prezenty, to, to jest zupełnie inna sprawa. Chodzi mi o coś innego, bo świat chrześcijański jest bardzo zbiurokratyzowany. Jest cała masa instytucji państwowych i instytucje państwowe do nowego roku muszą wydać wszystkie pieniądze. Odbywa się to w ten sposób, że przychodzi księgowa na dwa dni przed końcem roku, czy na tydzień przed końcem roku i mówi, że zostało nam jeszcze sześć tysięcy złotych. No i trzeba je koniecznie wydać, kupuje się dywan niepotrzebny, albo kilim na ścianę, albo, albo cokolwiek. Trzeba je wydać, bo jak się nie wyda, się zmarnują. No i to nie jest tylko w Polsce czy w Związku Sowieckim, ale jak czytałem Barry Goldwatera, kandydata na prezydenta Stanów Zjednoczonych, wieloletniego senatora z Arizony, w Ameryce jest dokładnie to samo, a to się zrywa nowe drzwi i kładzie nowe dębowe, byle tylko wydać pieniądze przed nowym rokiem. To nie tylko dochodzi, że jak się nie wyda, się zmarnują. Gorzej, jeżeli nie wydamy sześciu tysięcy złotych, to na przyszły rok dadzą nam o sześć tysięcy mniej, bo urzędnik w ministerstwie rozumuje, no po co wam te sześć tysięcy, skoro ich i tak nie wydaliście. Więc oczywiście te pieniądze wydać trzeba. I to w świecie chrześcijańskim. A poza światem chrześcijańskim, światem muzułmańskim, ludzie by oczekiwali, że jak u nas nic się nie dzieje, to tam jakaś Al-Kaida zrobi jakiś atak terrorystyczny na nas. Otóż żadna Al-Kaida niczego takiego nie zrobi, może mogę się założyć. A to z tej prostej przyczyny żadna Al-Kaida nie istnieje i przypuszczalnie w ogóle nigdy nie istniała. Owszem, istnieje cała kupa fanatyków muzułmańskich. Istniał świętej pamięci, tak można powiedzieć, yy, książę Osama ibn Laden, zresztą również nie, nie książę, bo król, król Arabii Saudyjskiej pozbawił go tego tytułu książęcego za jego wyczyny. W każdym razie istniał on i opłacał kilku ludzi, żeby robili mu różne rzeczy. Kiedy już Osama ibn Laden nie żyje, no to cała Al-Kaida nie żyje. Oczywiście pan Zawahiri udaje, że ona istnieje i wygłasza raz na miesiąc jakieś buńczuczne oświadczenie, że zniszczy Stany Zjednoczone. C I A udaje, że jest to autentyczne oświadczenie Osamy ibn Ladena, bo jeżeli jest Al-Kaida, to C I A dostaje pieniądze na zwalczanie Al-Kaidy, prawda? I wszystko, wszyscy się świetnie rozumieją. Natomiast my tutaj mamy drżeć ze strachu przed Al-Kaidą. Otóż ja, proszę Państwa, nie drżę i życzę Państwu wesołych świąt.